Poznaj Football Lab. Rozmawiamy z Piotrem Szczechowiczem, trenerem. Jakie są główne cele szkoleniowe obozu Skills Box Camp?
Do głównych celów obozów Football Lab zaliczyć należy poprawa techniki. Jeżeli chodzi o elementy motoryki, zwracamy przede wszystkim na działania związane z szybkością, szybkością reakcji, z szybkością podań, szybkością wykonywania zwodów, czyli połączenie, można powiedzieć, elementów motorycznych z elementami technicznymi. Z elementów taktyki, w szczególności budowanie przewagi 2 na 1 albo w ataku, a także w bronieniu 1 na 2, żeby umiejętnie ustawić się do tego, żeby potem to w dużej grze zdecydowanie wykorzystać.
W jaki sposób program obozu integruje treningi piłkarskie z zajęciami motorycznymi i mentalnymi?
Na zadaniach, które otrzymujemy przed obozem, mamy ściśle określone elementy, na które zwracamy uwagi i staramy się, aby to wszystko, czyli elementy techniczne, motoryczne, a także taktyczne, ale też i mentalne, tak aby te zajęcia wspólnie prowadzone były przyjemne, ale przede wszystkim pożyteczne, bo to na tym się skupiamy.
W jaki sposób dostosowujecie program treningowy do indywidualnych potrzeb i umiejętności każdego uczestnika?
Każdy z uczestników obozu na pierwszym dniu jasno przedstawia i precyzuje swoje cele, które chciałby poprawić. Czy to są elementy techniczne, czy to są elementy związane z motoryką. Do tego dochodzi rozmowa z zawodnikiem, na której każdego dnia rano ustalamy przed zajęciami głównymi, co byśmy chcieli poprawić. Spotykamy się zawsze rano, są to zajęcia nieobowiązkowe i każdy zawodnik z trenerem spotyka się na boisku czy na sali i pracujemy nad tymi elementami, na którymi on chciałby zwrócić szczególną uwagę.
Jakie są pańskie obserwacje dotyczące postępów uczestników w trakcie trwania obozu?
Wiadomo, że piłka nożna to jest element powtarzalności. Nie da się nigdy w krótkim czasie coś powtórzyć. To tak jak jest z nauką języka angielskiego. Trzeba ileś razy powtórzyć dane słowo, czy dane zdanie, czy dany czas, żeby nauczyć się, a następnie potem wykorzystać to w życiu. I tak samo jest w przypadku tych naszych uczestników, którzy jadą do klubu, nauczyli się elementów, na których zwracaliśmy uwagę. Oni otrzymują od nas również informacje, nad czym należy pracować, na co zwrócić uwagę, gdzie szukać pomocy w postaci takiej, czy kontaktu z nami, czy możemy przygotować się, spotkać, czy oni sami nawet potrafią do nas przyjechać. Nie ma niestety nic za darmo. Trzeba pracować, pracować, pracować.
I wykorzystywać to w grze, czyli odpisywać sobie w naszych bukletach, których pokazujemy, co się poprawiło, jakie zmieniło się cele, jak w stosunku do tych celi wychodzi ich gra na boisku, bo to jest najważniejsze, że można poprawić się mocno pod względem technicznym, motorycznym, ale i tak na samym końcu w grze będzie ta weryfikacja, jak to jest pożyteczne dla drużyny.
Co wyróżnia Skills Box Camp na tle innych obozów piłkarskich dostępnych w Polsce?
Wyróżniamy się fantastyczną atmosferą panującą na naszych obozach, fantastycznymi ludźmi, którzy przyjeżdżają na te obozy z całej Polski, no i przede wszystkim kadrą szkoleniową, która również też przyjeżdża z całej Polski i potrafimy wymieniać własne poglądy, własne doświadczenia, własne przemyślenia i jest to słuchane i jest to wdrażane w proces treningowy, aby te obozy miały inny charakter, nie tylko rodzinny, ale przede wszystkim cechowało ich sport na wysokim poziomie.